Cześć, to ja. Jestem Miś. Chciałem być nauczycielką, ale jak podrosnę, to będę. Na razie mam 3 latka. Czyli zapraszam Pepe i Lubisia. Czy wy jesteście gotowi, żeby się uczyć? Tak, jesteście. Długopisy macie? Tak. Gotowi jesteście? Tak. No to zaczynamy. O, ja wiem na pamięć. 5, 10, 15, 20, 25. Nie też wiem na pamięć, tylko że nie umiem. Jakie to nudne. Proszę, Lubiś, nie rozmawiać, tylko się uczymy. 30, 35, 40, 45, 50. Skończyłam. Dobrze, Pepo. Możesz coś pooglądać. Ach, obejrzę jakiś film. Oglądam. Ach, chce też mi się to patrzeć.
Explorer 9. On one of them, I got the update sneakily.
A ja sprawdzę, czy dobrze zrobiliście. Pepa zrobiła dobrze. To damy domek. A lubisz? What? A czemu 5 przykładów? Lubisz, lubisz! Chodź, Lubisz, musimy kończyć. Nie, chcę obejrzeć. Chcę obejrzeć.
Any, but it doesn't matter which one, but just make sure you get one
Lubisz, musisz się uczyć, a Pepa już ogląda.
so you can still access
Dokończ, kochanie. 30, 35, 40, 45, 50. No, lubisz. Teraz możesz się pobawić.
Explorer 9. No, you're not going to find it here.
Brawo, kochanie.
On and off. And as you see here,
Tadam!
this is where you
I cieszymy się taki film.
told you to
Dobra, zabieram karteczki.
uninstall Internet Explorer. It's going to ask you to restart.
A wy napiszcie w komentarzu, czy wy uczycie się matematyki. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Automatically have Windows Internet Explorer.